Czy wiedziałeś, że coś, co prawdopodobnie jesz codziennie, może powoli niszczyć twoją erekcję? Tak, jeden niewinny produkt, który wydaje się zdrowy lub nieszkodliwy, może w rzeczywistości być największym wrogiem męskiej potencji po 50. Wielu mężczyzn skupia się na tabletkach, suplementach czy specjalnych ćwiczeniach, ale zapomina o podstawach, o tym, co trafia na talerz. I to właśnie tutaj zaczyna się prawdziwy problem. Jeśli zauważyłeś, że twoja energia spada, twoja żona narzeka, że to już nie to samo, a ty sam czujesz, że twoje ciało reaguje coraz słabiej. Być może powód leży nie w twoim wieku, a w twojej kuchni. Witaj na kanale Zdrowie i Życie. Miejscu, gdzie mówimy prosto, jasno i naukowo o tym, co naprawdę wpływa na twoje zdrowie i męskość. Dzisiejszy temat jest delikatny, ale niezwykle ważny, bo dotyczy nie tylko ciała, ale i relacji, pewności siebie, a nawet poczucia wartości. Zanim przejdziemy dalej, subskrybuj kanał Zdrowie i Życie i napisz w komentarzu, czy również zauważyłeś zmiany w swoim życiu intymnym z wiekiem. Twoje doświadczenie może pomóc innym mężczyznom odzyskać kontrolę nad własnym zdrowiem. Wszystko, co jesz, ma bezpośredni wpływ na to, jak twoje ciało funkcjonuje. Od poziomu energii, przez pracę serca, aż po twoją zdolność do utrzymania erekcji. Męskie ciało po 50 nie reaguje już tak samo jak 20 lat temu. Organizm staje się bardziej wrażliwy na stres, zmęczenie, brak snu, ale przede wszystkim na jakość pożywienia. I właśnie tutaj zaczyna się cicha katastrofa. Kiedy dzień po dniu sięgasz po produkty z wysoką zawartością cukru lub przetworzonych węglowodanów, twoje ciało wchodzi w stan przeciążenia metabolicznego. W pierwszej chwili tego nie czujesz. Cukier daje szybki zastrzyk energii, poprawia nastrój, sprawia, że czujesz się chwilowo lepiej. Ale w tle, w twoich naczyniach krwionośnych, zaczyna się proces, który powoli niszczy twoją męskość. Każdy nadmiar cukru, który trafia do krwi, wymusza na trzustce gwałtowną produkcję insuliny. Z czasem komórki przestają reagować na ten sygnał, co prowadzi do insulinooporności, stanu, który jest jak cichy sabotażysta twojego układu hormonalnego. Insulina przestaje skutecznie transportować glukozę do komórek, a nadmiar energii odkłada się w postaci tłuszczu, szczególnie w okolicy brzucha. Ten tłuszcz nie jest obojętny. To aktywny organ hormonalny, który zaczyna produkować związki zapalne i obniżać poziom testosteronu. Każdy dodatkowy kilogram tłuszczu brzusznego to mniejsza ilość testosteronu, a co za tym idzie, słabsze libido, gorszy nastrój i trudności z utrzymaniem erekcji. Jednocześnie nadmiar cukru powoduje mikrouszkodzenia w ścianach naczyń krwionośnych. Naczynia stają się sztywne, mniej elastyczne, a przepływ krwi ulega ograniczeniu. Dla większości organów nie jest to od razu zauważalne, ale dla penisa, który wymaga intensywnego i natychmiastowego dopływu krwi, to katastrofa. W momencie podniecenia twoje ciało musi błyskawicznie napełnić ciała jamiste krwią.
Gdy naczynia są zwężone lub zapchane złogami tłuszczu i cukru, krew po prostu nie dociera tam z odpowiednim ciśnieniem. Wtedy pojawia się frustracja. Erekcja jest słabsza, krótsza lub nie pojawia się wcale. Wielu mężczyzn myśli wtedy, to wiek. Ale to nie wiek, to styl życia i sposób odżywiania, który przez lata powoli blokował twoje ciało od środka. Dodatkowo, regularne spożywanie cukru powoduje wzrost kortyzolu, hormonu stresu. Wysoki poziom kortyzolu przez dłuższy czas nie tylko pogarsza samopoczucie i sen, ale również obniża produkcję testosteronu w jądrach. Zmęczenie, brak ochoty na bliskość, rozdrażnienie to wszystko objawy, które wielu mężczyzn ignoruje, przypisując je starzeniu. Tymczasem to organizm wysyła sygnał dość. Każdy dzień z nadmiarem cukru to dzień, w którym twoje ciało walczy o równowagę hormonalną, krążeniową i nerwową. Ale cukier nie działa sam. Wraz z nim często spożywasz tłuszcze trans, konserwanty, barwniki, całą paletę substancji, które nasilają stan zapalny w organizmie. W efekcie powstaje błędne koło. Im więcej zapalenia, tym gorsze krążenie. Im gorsze krążenie, tym mniej tlenu i składników odżywczych dociera do tkanek, w tym do penisa. W końcu dochodzi do sytuacji, w której twoje ciało nie reaguje nawet na naturalne bodźce seksualne, bo sygnały z mózgu są słabsze, a naczynia niedrożne. Z czasem pojawiają się też inne skutki. Spada poziom energii, trudniej wstać rano, a po posiłku odczuwasz senność i ciężkość. To efekt wahań glukozy i insuliny, które rozregulowują twój rytm biologiczny. Wiele osób nie kojarzy tych objawów z problemami seksualnymi, ale w rzeczywistości to ten sam mechanizm. Brak równowagi metabolicznej to brak równowagi hormonalnej, a bez niej nie ma męskości, siły i chęci do życia. I właśnie dlatego lekarze coraz częściej mówią, że erekcja to barometr zdrowia. Jeśli penis nie działa prawidłowo, oznacza to, że w twoim organizmie już od dawna coś się psuje. Naczynia są zwężone, hormony rozregulowane, nerwy przeciążone. To nie jest tylko problem łóżkowy, to sygnał ostrzegawczy, że twoje serce, mózg i układ krążenia również są zagrożone. Dlatego każdy mężczyzna, który chce utrzymać nie tylko sprawność seksualną, ale i długowieczność, powinien zacząć od prostego pytania. Ile cukru zjadłem dziś naprawdę? Bo często nie zdajemy sobie sprawy, że cukier kryje się w produktach, które wydają się zdrowe. W jogurtach owocowych, sosach, pieczywie, a nawet w wędlinach. Każda porcja to kolejna dawka problemów dla twoich naczyń i hormonów. Twoje ciało ma jednak ogromną zdolność regeneracji. Wystarczy kilka tygodni ograniczenia cukru, by trzustka zaczęła się uspokajać. Poziom insuliny się ustabilizował, a produkcja testosteronu zaczęła wracać do normy.
Naczynia zaczynają się oczyszczać, krążenie poprawia się, a poranne erekcje, ten naturalny wskaźnik zdrowia, powracają. To proces odwracalny, ale wymaga świadomości, konsekwencji i zmiany nawyków. Jeśli więc chcesz sprawić prawdziwą przyjemność swojej żonie, nie zaczynaj od tabletek, suplementów ani drogich terapii. Zacznij od kuchni. To, co wkładasz do ust, decyduje o tym, jak działa twoje ciało, twoje serce i twoja męskość. Każda łyżeczka cukru to krok dalej od energii, życia i bliskości, której pragniesz. I właśnie dlatego ten produkt jest wrogiem numer jeden twojej erekcji. Kiedy mówimy o erekcji, większość mężczyzn myśli o hormonach, stresie lub zmęczeniu. Niewielu zdaje sobie jednak sprawę, że prawdziwy wróg zaczyna działać po cichu, na poziomie komórkowym, wiele lat wcześniej, zanim pojawią się pierwsze objawy. Tym wrogiem jest cukier i wszystkie przetworzone produkty, które codziennie trafiają na twój talerz. To właśnie one powoli odbierają twojemu ciału zdolność do naturalnego reagowania na podniecenie, tłumiąc hormony, niszcząc naczynia krwionośne i rozregulowując układ nerwowy. Z punktu widzenia medycyny męskiej, cukier działa jak toksyna hormonalna. Jego nadmiar powoduje gwałtowne wahania poziomu insuliny, a każde takie wahnięcie to dla organizmu mikroatak stresu. Gdy ten stan trwa latami, ciało reaguje w przewidywalny sposób. Zaczyna się bronić. Komórki tracą wrażliwość na insulinę, czyli hormon odpowiedzialny za transport energii, a cały system metaboliczny wchodzi w stan alarmowy. Organizm przestaje skutecznie wykorzystywać glukozę, zamienia ją w tłuszcz, a nadmiar tego tłuszczu zaczyna produkować estrogeny. Żeńskie hormony, które u mężczyzny są naturalnym przeciwnikiem testosteronu. W efekcie mężczyzna powoli traci to, co stanowi o jego sile – hormonalną równowagę. Wysoki poziom estrogenów u mężczyzn prowadzi do całego łańcucha skutków: spadku libido, odkładania się tłuszczu w okolicach brzucha, utraty masy mięśniowej, a nawet problemów emocjonalnych, takich jak wahania nastroju i apatia. To wszystko wpływa bezpośrednio na erekcję, bo bez testosteronu nie ma ani pożądania, ani energii, ani zdrowego przepływu krwi w ciałach jamistych. I właśnie dlatego cukier, choć wydaje się niewinny, staje się powoli biologicznym sabotażystą twojej męskości. Ale to dopiero połowa historii. Cukier nie działa sam. Towarzyszą mu produkty, które spotykasz każdego dnia. Białe pieczywo, makarony z pszenicy rafinowanej, słodkie napoje, gotowe sosy, a nawet owoce spożywane w nadmiarze. Wszystkie te produkty powodują szybkie skoki glukozy we krwi, po których następuje równie szybki spadek. Twój mózg reaguje na to paniką, domaga się kolejnej dawki cukru. W ten sposób wchodzisz w błędne koło uzależnienia, które niszczy twoją zdolność do utrzymania energii i równowagi hormonalnej.
Każdy taki skok cukru to również uderzenie w twoje naczynia krwionośne. Wysoka glukoza działa jak papier ścierny, który z czasem uszkadza ich delikatne ściany. Powstają mikrouszkodzenia, w które wnikają cząsteczki tłuszczu i cholesterolu. Organizm próbuje to naprawić, tworząc blizny wewnętrzne, a to z kolei prowadzi do zwężenia naczyń. Gdy do tego dodasz podwyższone ciśnienie, stres i brak ruchu, otrzymujesz gotowy przepis na problemy z erekcją. Krew po prostu nie ma jak dotrzeć do miejsca, gdzie powinna. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że naczynia w penisie są znacznie cieńsze niż te w sercu czy nogach. To znaczy, że właśnie tam objawy złego stylu życia pojawiają się jako pierwsze. Erekcja jest więc jak lampka ostrzegawcza. Jeśli coś nie działa w sferze intymnej, możesz być pewien, że ten sam proces toczy się w twoim układzie krążenia. W praktyce oznacza to, że problem z erekcją to nie tylko sprawa łóżkowa. To często pierwszy sygnał zbliżającej się choroby serca lub miażdżycy. W tym miejscu warto obalić kilka mitów. Wielu mężczyzn sądzi, że tylko nadwaga lub otyłość mają wpływ na potencję. To nieprawda. Nawet szczupły mężczyzna może mieć poważne zaburzenia hormonalne i naczyniowe, jeśli jego dieta opiera się na produktach przetworzonych. Cukier nie pyta o wagę. Działa na poziomie komórek, niszcząc równowagę metaboliczną niezależnie od tego, jak wyglądasz. Inny mit mówi, że wystarczy zrezygnować z deserów, aby rozwiązać problem. Niestety większość cukru ukryta jest w produktach, które nie smakują słodko. W keczapie, wędlinach, gotowych sosach, a nawet w pieczywie. W ostatnich latach coraz więcej badań potwierdza to, o czym lekarze mówili od dawna. Cukier działa jak trucizna dla naczyń. Zwiększa stan zapalny, powoduje stres oksydacyjny i uszkadza błony komórkowe, co prowadzi do gorszego ukrwienia wszystkich narządów, w tym penisa. Organizm przestaje wytwarzać wystarczającą ilość tlenku azotu, związku, który odpowiada za rozszerzanie naczyń krwionośnych i umożliwia prawidłową erekcję. Bez tlenku azotu penis po prostu nie może się napełnić krwią, niezależnie od tego, ile suplementów czy leków zastosujesz. Z drugiej strony, mężczyźni, którzy ograniczają cukier, już po kilku tygodniach zauważają różnicę. Poprawia się krążenie, skóra staje się cieplejsza, pojawia się więcej energii, a poranne erekcje wracają. To znak, że ciało zaczyna się regenerować. Wystarczy dać mu szansę. Ale żeby tak się stało, musisz zrozumieć, że nie istnieje żaden cudowny środek, który naprawi skutki lat złych nawyków. Wszystko zaczyna się w głowie. Od decyzji, że chcesz odzyskać kontrolę nad swoim ciałem i zdrowiem. Cukier to cichy złodziej twojej męskości. Kradnie energię, hormony, krążenie i pewność siebie. Robi to powoli, niepostrzeżenie. Każdego dnia, gdy sięgasz po coś słodkiego do kawy, po bułkę z białej mąki czy po zdrowy sok z kartonu. Każdy taki wybór to drobna rana zadana twojemu organizmowi.
A im dłużej to trwa, tym trudniej odwrócić proces. Ale nie jest za późno, bo ciało nawet po 60 potrafi się regenerować. Wystarczy przestać karmić swojego wroga. W następnym rozdziale pokażę Ci, jak odwrócić ten proces, jak w prosty, codzienny sposób oczyścić ciało, odbudować naczynia i odzyskać naturalną siłę. Dowiesz się, co jeść, jak się ruszać i jakie drobne zmiany mogą sprawić, że twoja erekcja znów stanie się symbolem zdrowia i witalności, a nie źródłem frustracji. Kiedy zrozumiesz, jak ogromny wpływ ma codzienne jedzenie na twoją męskość, zaczynasz patrzeć na talerz w zupełnie inny sposób. Bo problem erekcji nie zaczyna się w sypialni, tylko w kuchni. To tam każdego dnia decydujesz, czy twój organizm będzie miał siłę, by reagować, czy przeciwnie, będzie coraz bardziej ospały, zapalny i pozbawiony energii. Dobra wiadomość jest taka, że ciało ma zdumiewającą zdolność regeneracji, niezależnie od wieku. Wystarczy kilka świadomych decyzji, by odwrócić wieloletni proces pogarszania się krążenia i równowagi hormonalnej. Pierwszym krokiem jest całkowite ograniczenie rafinowanego cukru. Nie chodzi tylko o słodycze, ale o wszystko, co powoduje gwałtowne skoki glukozy. Białe pieczywo, makaron, słodzone napoje, płatki śniadaniowe, soki z kartonu. Cukier kryje się nawet w keczapie, jogurtach i gotowych sosach. Wszędzie tam, gdzie nie spodziewasz się go znaleźć. Kiedy przestaniesz dostarczać ciału nadmiaru glukozy, trzustka odetchnie, a poziom insuliny zacznie się stabilizować. Już po 2 tygodniach zauważysz, że twoja energia jest bardziej stała, sen spokojniejszy, a poranki łatwiejsze. Drugim filarem regeneracji jest odbudowa krążenia. Twoje naczynia potrzebują wsparcia, by znów stały się elastyczne i drożne. Włącz do diety produkty, które naturalnie pobudzają produkcję tlenku azotu, kluczowego dla erekcji związku rozszerzającego naczynia. To przede wszystkim zielone warzywa liściaste, szpinak, rukola, jarmuż, buraki, czosnek i granaty. Już po kilku tygodniach takiego odżywiania poprawia się przepływ krwi, a twoje ciało zaczyna reagować szybciej i intensywniej. To nie magia, to fizjologia. Naczynia, które wcześniej były zablokowane przez cukier i stan zapalny, zaczynają się oczyszczać i odzyskiwać swoją elastyczność. Trzeci krok to ruch. Nie potrzebujesz siłowni ani długich treningów. Wystarczy codzienny spacer, kilka prostych ćwiczeń rozciągających, lekkie przysiady czy jazda na rowerze. Każdy ruch to impuls dla serca, mięśni i hormonów. Wysiłek fizyczny obniża poziom kortyzolu, hormonu stresu i podnosi poziom testosteronu, który jest kluczowy dla męskiego pożądania i pewności siebie.
Wielu mężczyzn po 60. roku życia, którzy wprowadzili regularne ćwiczenia, mówi, że czują się młodsi o dekadę. To nie przesada. Ciało, które się porusza, zaczyna produkować więcej energii, a energia to paliwo dla libido. Kolejnym elementem jest sen i regeneracja. Brak snu to cichy zabójca hormonów. Testosteron produkowany jest głównie podczas głębokiego snu. Jeśli śpisz mniej niż 6 godzin, twoje ciało po prostu nie ma kiedy się odbudować. Wprowadź stałe godziny snu, unikaj ekranów tuż przed położeniem się do łóżka i pamiętaj, że spokojny sen to nie luksus. To konieczność, jeśli chcesz utrzymać zdrowie seksualne. Nie można też zapominać o stresie. Długotrwałe napięcie emocjonalne działa podobnie jak cukier. Niszczy równowagę hormonalną i pogarsza krążenie. Naucz się odpuszczać. Oddychaj głęboko, spędzaj czas na świeżym powietrzu, rozmawiaj z partnerką o swoich emocjach. To nie oznaka słabości, ale dojrzałości. Wiele par odkrywa, że kiedy mężczyzna zaczyna dbać o siebie holistycznie, ciało, sen, emocje, jego życie intymne odżywa w sposób naturalny, bez leków i presji. Na koniec, jeśli przez lata sięgałeś po produkty wysoko przetworzone, nie oczekuj, że organizm naprawi się w kilka dni. Proces odbudowy wymaga cierpliwości, ale efekty są warte każdej zmiany. Mocniejsza erekcja, lepszy nastrój, stabilna energia i głębsze relacje. Twoje ciało jest stworzone do zdrowia i siły. Musisz tylko przestać mu przeszkadzać. Każda decyzja, jaką podejmujesz przy stole, to inwestycja w twoją przyszłość. Jeśli dziś wybierzesz wodę zamiast słodkiego napoju, warzywa zamiast bułki, sen zamiast późnego scrollowania telefonu, twoje ciało ci podziękuje. I zrobi to w najbardziej naturalny sposób, odzyskując energię, pewność siebie i zdolność do dawania przyjemności swojej partnerce. Dbaj o siebie nie z lęku przed chorobą, ale z szacunku do życia. Męskość nie kończy się po 50. Ona dopiero wtedy może nabrać głębi i mocy, jeśli nauczysz się słuchać swojego ciała. Bo prawdziwa siła nie polega na tym, by walczyć z wiekiem, lecz by żyć w zgodzie z tym, co natura od zawsze w tobie zapisała. Podsumowując, cukier i przetworzona żywność to wrogowie męskiej siły, ale nie są wyrokiem. Zrozumienie tego to pierwszy krok ku zmianie. Zadbaj o naczynia, hormony, sen i spokój ducha, a twoje ciało odpłaci ci witalnością, jakiej nie czułeś od lat. Jeśli ten materiał pomógł ci lepiej zrozumieć, jak działa twoje ciało, subskrybuj kanał Zdrowie i Życie, zostaw komentarz i podziel się tym filmem z innymi mężczyznami. Niech wiedzą, że o męskość można i trzeba dbać każdego dnia. W końcu, twoje zdrowie to twoje życie.